Trenerze, cóż, nastroje takie same jak po wygranej w Katowicach, kolejny mecz za 6 punktów, wygrany za komplet. Co można powiedzieć na gorąco?
Ciężko tak naprawdę powiedzieć cokolwiek chyba teraz mądrego. My się cieszymy bardzo z tego zwycięstwa, bo na pewno jest nam bardzo potrzebne. Zresztą wiele zespołów jest w podobnej sytuacji. Wiemy, jaka liga jest, że ciężka w tym sezonie. Każdy musi walczyć o swoje i zbierać punkty. Tym bardziej się cieszymy, że ten mecz tak się potoczył, jak się potoczył. I ja jestem dumny z chłopaków, bo wyszliśmy dzisiaj, pokazaliśmy naprawdę oblicze zespołu, który chcemy, żeby tak wyglądał na boisku. Chcemy takiego zespołu walczącego, chcemy właśnie być zespołem, który będzie się bił do końca, obojętnie kto będzie po drugiej stronie siatki.
Obserwowałem pana przed meczem, praktycznie przez godzinę był pan bardzo sfokusowany. Był może jakiś niepokój albo obawy przed tym spotkaniem?
Ja myślę, że jest zawsze niepokój i zawsze nie wiadomo, jak ten mecz się potoczy. To wszystko boisko weryfikuje i dzisiaj pokazaliśmy naprawdę świetną siatkówkę, można powiedzieć. Momentami naprawdę to wyglądało bardzo dobrze. Oczywiście jest wiele jeszcze do poprawy, ale to myślę, że nie jest na ten moment, przyjdzie na to jeszcze czas. Musimy się cieszyć z tego, bo dla nas to jest zwycięstwo naprawdę bardzo cenne i tym bardziej się cieszymy, że to są 3 punkty.
Co zrobić, żeby utrzymać tak świetnie funkcjonujący duet Schulz-Koppers, tak jak to chodziło w trzecim secie?
Ja myślę, że tutaj nie ma co patrzeć indywidualnie na poczynania zawodników na boisku. Myślę, że tutaj zagraliśmy przede wszystkim jako zespół bardzo, bardzo dobrze i to trzeba podkreślać. Ja wiem, że to jest oczywista oczywistość, że zawsze się będzie mówiło, że to jest zespół, ale my dzisiaj pokazaliśmy właśnie takie oblicze, jak chcielibyśmy, żeby tak wyglądał nasz zespół walczący, który za każdym razem spiera się na boisku, obojętnie co się dzieje. No i przede wszystkim oddaje serducho na boisku. To jest dla nas najważniejsze.
Nie chcę ujmować niczego, ale na pewno kiedy patrzyliście na te analizy wideo, to można chyba trochę powiedzieć, że to nie była też ta wersja AZS-u, która grała chociażby w dwóch ostatnich meczach.
No na pewno tak. Po meczu z Nysą wiedzieliśmy dobrze, że ten mecz będzie ciężki i tak się przygotowaliśmy do tego spotkania. Wiedzieliśmy, że to jest zespół, który bardzo dobrze zagrywa. Dzisiaj niestety ta zagrywka po ich stronie nie zrobiła nam krzywdy. My bardzo dobrze też przyjmowaliśmy i bardzo dobrze wykorzystywaliśmy tą sytuację. To jest ich problem tak naprawdę. Oni muszą sobie z tym poradzić. My się cieszymy dzisiaj ze swojego spotkania, które było bardzo dobre w naszym wykonaniu.